Cześć! Czy wiesz, że w GstarCAD można dodać do paska szybkiego dostępu Quick Access Toolbar w wersji angielskiej praktycznie dowolną ikonę, którą często używasz? Wystarczy, że wybraną przez siebie ikonę klikniesz prawym przyciskiem myszki i wybierzesz opcję Add to Quick Access Toolbar, czyli właśnie dodaj do paska szybkiego dostępu. W ten sposób wybrane narzędzie zostanie umieszczone na górze w pasku szybkiego dostępu, gdzie będziesz miał do niego szybki dostęp, niezależnie w jakiej zakładce menu się znajdujesz. Nieważne, czy jesteś w narzędziach głównych, wstaw, opis trzy D, powierzchnia i tak dalej. Zawsze możesz mieć na wierzchu drukarkę, warstwy i dowolne ikonki, które tylko sobie życzysz. I w drugą stronę, aby usunąć wybrane narzędzie, postępujemy analogicznie, tylko klikamy prawym przyciskiem myszki w pasku szybkiego dostępu tym razem i wybieramy opcję Remove from Quick Access Toolbar w wersji angielskiej, czyli usuń właśnie z tego paska szybkiego dostępu w wersji polskiej. Spróbuj sam. Teraz prosta rzecz, ale bardzo często o to pytacie. Czy wiesz, jak możesz w GstarCAD dodać kolejny wiersz tekstu w danej komórce tabeli utworzonej właśnie za pomocą tego narzędzia? Chciałbyś dodać kolejny wiersz, na przykład w nagłówku pod tekstem wykaz powierzchni pomieszczeń, ale po wciśnięciu Entera, co wydawałoby się logiczne, niestety program przeskakuje do kolejnego wiersza w tabeli? Z pomocą przyjdzie nam jednak kombinacja klawiszy Alt plus Enter. Teraz możesz już dopisywać kolejny wiersz w tej samej komórce. Proste, prawda? Czy wiesz, że w GstarCAD możesz zmienić obszar wpływu przełącznika lokalizacji F trzy? Czyli mówiąc po polsku, ten kwadracik zielony, który snapuje nam się, przyciąga do obiektów, możemy go powiększyć. Czasami jest na tyle mały, że musimy precyzyjnie wskazywać punkt końcowy, środek i tak dalej. Wystarczy jednak, że wprowadzisz inne parametry zmiennej systemowej aperture, czyli aperturę, ten kwadratowy właśnie niewidoczny obszar, pod którym punkt zostanie wybrany, jeżeli zostanie do niego zbliżony kursor. Ten właśnie snap, przyciąganie.
Domyślna wartość tej zmiennej systemowej to dziesięć. Możesz wybierać w zależności od potrzeb wartości w zakresie od jeden do pięćdziesięciu nawet. Co oczywiście nie jest takie dobre, jeżeli wybierzesz pięćdziesiąt, bo kiedy obiekty są blisko, program nie będzie wiedział praktycznie, do którego narożnika czy środka się przysnapować. Wielkość tego pola odnosi się do aktualnej skali ekranu jednak. Nie jest zatem wartością bezwzględną, że to się wszystko rzeczywiście ponakłada. Pamiętaj zatem, standardowa wartość tej zmiennej aperture jest dziesięć. Możesz ją jednak przestawić. Sprawdź koniecznie. Tym razem opowiem Wam o bardzo, bardzo pożytecznej rzeczy, a mianowicie eksportowaniu zawartości atrybutów do zewnętrznego pliku T X T. Czy wiesz właśnie, że możesz wyeksportować dane z atrybutów do pliku zewnętrznego tekstowego, do notatnika i tam poddawać je edycji, a następnie wczytać ponownie? Nie musisz tego robić w GstarCAD, możesz to zrobić w jednym miejscu, w pliku zewnętrznym. Taka operacja znacznie przyspiesza zbiorową, zbiorczą edycję atrybutów bez konieczności klikania każdego z osobna. Za przykład posłuży nam na przykład metka pomieszczenia. Kojarzycie? Krzyż taki, który mamy napisane zero jeden kuchnia, siedem metrów kwadratowych klepka, czyli mamy podany numer pomieszczenia, nazwę pomieszczenia, powierzchnia tego pomieszczenia w metrach kwadratowych i posadzka, która jest na podłodze. Jak zauważysz, w tych blokach metki w atrybutach wpisane są właśnie różne wartości. I te wartości możemy eksportować do zewnętrznego pliku. Pomieszczenia mają przecież swoje numery, swoje wpisane rodzaje posadzki, każde ma co innego. Skorzystamy zatem z polecenia A T T out celem wyeksportowania danych do pliku T X T, do notatnika właśnie, gdzie poddamy je szybkiej edycji, a następnie zaimportujemy je z powrotem do rysunku D W G. Po wpisaniu polecenia w linii poleceń właśnie A T T out, program prosi nas o wybranie obiektów. Polecam wybieranie atrybutów oczywiście w takiej kolejności, w jakiej chcielibyśmy je potem edytować, czyli w naszym przypadku na przykład zero jeden kuchnia, zero dwa W C, zero trzy salon i tak dalej. I po wybraniu obiektów i zatwierdzeniu Enterem otrzymujemy stosowny komunikat w linii poleceń, że plik został utworzony.
Odszukujemy plik tekstowy, przechodzimy na przykład na pulpit, tam gdzie sobie go zapisaliśmy i odszukujemy plik A T T out kropka T X T. Po otworzeniu takiego pliku poddajemy go edycji. Będzie on zawierał wszystkie atrybuty, które wskazaliśmy. Ale uwaga, nie korygujemy odstępów między kolumnami, nie poddajemy edycji tabulatorami, tylko zmieniamy wartości. Pamiętaj, aby nie zmieniać pierwszej kolumny handle, tylko swoje atrybuty. Ta pierwsza kolumna jest to znacznik, jest to marker, za pomocą którego program identyfikuje atrybuty i tego nie zmieniaj. Na czas edycji możemy zmienić również rozszerzenie pliku T X T na X L S, po prostu normalnie w eksploratorze Windows, aby otworzyć wyeksportowane dane w Excelu, jeżeli wolimy. Po zmianie żądanych wartości zmieniamy z powrotem rozszerzenie na T X T, bo tylko takie rozszerzenie program GstarCAD potrafi wczytać i importujemy je z powrotem do pliku źródłowego za pomocą polecenia A T T in. Odszukujemy plik i dane atrybutów zmieniają się automatycznie. Spróbuj koniecznie. A czy wiesz, że w GstarCAD istnieje narzędzie do automatycznego tworzenia warstw i nazywa się właśnie automatyczne warstwy? To fantastyczne narzędzie pozwoli na utrzymanie standaryzacji pracy w Twojej pracowni oraz przyspieszy tworzenie spójnej dokumentacji. Dzięki temu, używając narzędzi jak na przykład wymiarowanie, kreskowanie i tak dalej, według własnych upodobań, program automatycznie utworzy odpowiednie, zdefiniowane przez Ciebie warstwy i umieści na nich te właśnie elementy projektu. Znajdź w dolnej belce programu odpowiednią ikonę i po kliknięciu na nią prawym przyciskiem myszy wybierz ustawienia. Otworzysz w ten sposób okno dialogowe, w którym dostępnymi narzędziami utworzysz bądź usuniesz wprowadzone makro tworzenia automatycznej warstwy do wybranego narzędzia. Najczęściej będzie to prawdopodobnie wymiarowanie, opisywanie, kreskowanie i tym podobne, czyli komendy, które używa każdy kadowiec.
I tak też zrobiłem w swoim przypadku. Zmieniłem jedynie nazwy warstwom i kolory na odpowiadające w moim standardzie C A D oraz dodałem warstwę na przykład A zestawienia przy poleceniu tabelę do tworzenia tabelek. Ustawienie takie możesz zapisać sobie, a następnie odtworzyć w innej lokalizacji na innym komputerze, w innym pliku projektu. Plik taki zapisywany jest z rozszerzeniem I N I. Proste, prawda?